Salon plus kuchnia plus jadalnia równe mieszkanie Twoich marzeń. Taki był temat rozmowy, która odbyła się w trakcie Dni Otwartych 4 Design Days, 27 i 28 stycznia w Katowicach. Byliśmy tam i przysłuchiwaliśmy się wskazówkom, jakich o urządzaniu salonu z jadalnią i kuchnią udzielali zaproszeni architekci wnętrz. Kinga Śliwa, Barbara Uherek-Bredecka oraz Katarzyna i Tomasz Widawscy. Salon plus kuchnia plus jadalnia równe mieszkanie Twoich marzeń. Taki był temat rozmowy, która odbyła się w trakcie Dni Otwartych 4 Design Days, 27 i 28 stycznia w Katowicach. Otwarte wnętrze, zaplanuj na etapie projektu i nie bój się zmieniać tego, co daje deweloper. Barbara Uherek-Bredecka zwracała uwagę, że wiele osób przyjmuje plan otrzymany od dewelopera lub dotychczasowy układ jako coś niezmiennego. Tymczasem każde wnętrze należy dostosować do swoich potrzeb. Czasem warto się zastanowić, czy nie da się zamienić na przykład kuchni z jadalnią, salonu z sypialnią. Nie patrzymy ślepo na zastany układ. Nawet architektom jest czasem trudno przekonać inwestora, że zmiany mogą przynieść coś dobrego. Nie trzeba się ich bać, to taka rada architekta z 20-letnim stażem, dodawała Barbara Uherek-Bredecka. Najważniejsze to dobrze określić, co chcemy w tym wnętrzu robić. Większość z nas urządza sobie salon, patrząc na ładne obrazki w internecie, bo podoba się im się styl. Zupełnie nie bierze pod uwagę, co się będzie tu działo na co dzień, co jest dużym błędem. Pomysł na salon z kuchnią i jadalnią. Projekt Kornelia Knapik-Ziemnicka, Kora Design. Fotografia Marek Królikowski. Pomysł na salon z kuchnią i jadalnią. Projekt Joanna Nawrocka, JN Studio Joanna Nawrocka. Fotografia Łukasz Bera. Salon z aneksem. Zwróć uwagę na akustykę. Architektka wskazywała też, że w otwartych wnętrzach szczególnie należy zwrócić uwagę na akustykę. Dotyczy to zwłaszcza sytuacji, gdy wybieramy materiały wywołujące pogłos, jak na przykład beton. Często okazuje się, że sytuację trzeba naprawić, wieszając zasłony czy niwelując pogłos w inny sposób. Finalnie efekt jest inny, niż oczekiwaliśmy. W otwartych kuchniach trzeba z kolei zwrócić szczególnie uwagę na jakość sprzętu AGD. Zmywarka, okap i inne sprzęty muszą być bardzo ciche, aby w pobliskim salonie wypoczywało się dobrze. Pomysł na salon z kuchnią i jadalnią. Projekt Laura Sulzik. Fotografia Bartosz Jarosz. Pomysł na salon z kuchnią i jadalnią. Projekt Decoroom. Fotografia Pion poziom. Otwarta kuchnia w salonie. Jak ją zaprojektować? Swoim doświadczeniem podzieliła się także architektka wnętrz z 25-letnim stażem, Kinga Śliwa. Od zawsze zastanawiamy się, jak pięknie, mądrze i funkcjonalnie rozwiązać otwarte wnętrza.
aby ich funkcje wzajemnie sobie nie przeszkadzały. Jest to tym bardziej istotne, że w salonie mamy do czynienia z wyposażeniem największym gabarytowo, a metraże mieszkań od deweloperów zmniejszają się i dziś zastanawiamy się nad każdym metrem kwadratowym. W przestrzeni dziennej warto zadbać o komunikację i przemieszczanie się. Szczególnie dotyczy to strefy jadalni, gdzie niezbędne jest bezkolizyjne donoszenie posiłków i wygodna obsługa na drodze kuchnia-jadalnia. Warto pamiętać, że także ścianę korytarza można włączyć do otwartej strefy dziennej, stawiając tam na przykład pianino czy umieszczając funkcję przechowywania. Kinga Śliwa rekomendowała też otwartą kuchnię, a jej wady jak zapach czy akustyka wyeliminować przez nowoczesne materiały i technologie jak wydajne okapy. Projektując aneks kuchenny, musimy zaplanować część do przechowywania z łatwo dostępnymi półkami i szafami, strefę zlewozmywaka i strefę gotowania, gdzie znajduje się piekarnik i sprzęty do przygotowywania termicznego. To najważniejsze elementy tzw. Trójkąta ergonomicznego, który obowiązuje także w otwartej kuchni. Jaki układ funkcjonalny w salonie z kuchnią i jadalnią? Przy projektowaniu otwartego salonu z kuchnią i jadalnią trzeba przede wszystkim wziąć pod uwagę potrzeby użytkowników przestrzeni dziennej. Potwierdzili to także Katarzyna i Tomasz Widawscy, którzy projektowaniem wnętrz zajmują się już od lat 15. Otwarta przestrzeń stała się w ostatnich latach bardzo popularna, nie tylko w domach, ale i w mieszkaniach. Pozwala ona na przebywanie razem, a jednocześnie sprawia, że przestrzeń jest mniej formalna i można się w niej poczuć swobodnie. Jedna z najważniejszych kwestii to układ funkcjonalny wnętrza. Komunikacja w otwartym salonie z kuchnią i jadalnią musi być czytelna. Wszystkie funkcje jak strefa przygotowywania posiłków, strefa wspólnego spędzania czasu, czy to przy stole, czy przy wyspie oraz strefa wypoczynkowa w salonie muszą być jasno zdefiniowane. Nie zawsze muszą być one wydzielone wizualnie, trzeba jednak podkreślić funkcję i wyodrębnić ją, mówili Katarzyna i Tomasz Widawscy. Przestrzenie mogą być wyróżnione podłogą, kolorem ścian, materiałami, ażurowymi meblami. Bezwzględnie jednak trzeba zadbać o komunikację, by nie przeszkadzały w niej na przykład meble jak stolik kawowy czy stół jadalniany. Pomysł na salon z kuchnią i jadalnią. Projekt Barbara Wojsz. Fotografia. Fotomojito. Pomysł na salon z kuchnią i jadalnią. Projekt Katarzyna Piotrowska, Decoroom. Fotografia Pion Poziom. W rozmowie w trakcie 4 Design Days 2024 wzięli udział Kinga Śliwa, architekt wnętrz, właścicielka, Art Jump średnik Design Studio. Projektowe Kinga Śliwa, Barbara Uherek-Bradecka, Wydział Architektury, Budownictwa i Sztuk Stosowanych, Akademia Śląska, architektka.
współwłaścicielka, Studio BB Architekci, Katarzyna Widawska, architektka, właścicielka, Widawscy Studio Architektury, Tomasz Widawski, architekt, właściciel, Widawscy Studio Architektury. Moderacja, Justyna Łotowska, redaktorka Dobrze Mieszkaj.pl.